Może być. Do 30. Może być Funkcjonujemy do 30.
Radek wpadł w ostatniej chwili.
Naklejkę.
Nie, jeszcze nie, czekam na ciebie.
Przystępuje się do realizacji projektu i drugie, i w związku
Do 30.
W związku z tym Na złożenie dokumentów
Celujemy do 30.
Radek wpadł w ostatniej chwili.
Naklejkę. Naklejkę sobie.
Nie, jeszcze nie, czekam na ciebie.
Na początku, że przystępuje się do realizacji projektu i drugie i w związku z tym, że
Dzień dobry jeszcze raz Państwu. Otwieram 77. Nadzwyczajną sesję Rady Gminy Tarnowiec. Bardzo proszę Państwa radnych o zalogowanie się. System powinien działać. W sesji uczestniczy 12 radnych, wobec czego stwierdzam prawomocność obrad. Witam serdecznie Państwa radnych, witam Panią Wójt, witam Panią Skarbnik, Pana Sekretarza, Pana Mecenasa witam, witam kierownika i pracowników urzędu. Proszę Państwa, punkt drugi dzisiejszej sesji to jest ustalenie porządku obrad. Czy mają Państwo jakieś pytania co do porządku obrad? Punkt trzeci to jest podjęcie uchwał w sprawie podpunkt A zmiany budżetu gminy Tarnowiec na 2024 rok. Bardzo proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Uzasadnienie do sprawie uchwały zmiany budżetu gminy Tarnowiec na 2024 rok. W związku z przystąpieniem do realizacji projektu Pomocna Dłoń Gminie Tarnowiec w ramach Programu Regionalnego Funduszu Europejskiego dla Podkarpacia 2021-2027 priorytet 7 kapitał ludzki gotowy do zmian działania 7.18 usługi społeczne i zdrowotne świadczone w społeczności lokalnej oraz zabezpieczenie wkładu własnego oraz przystępuje się do realizacji projektu RAP STEAM Robotyka i programowanie w szkołach podstawowych z terenu województwa podkarpackiego realizowanego w ramach Programu Regionalnego Funduszu Europejskiego dla Podkarpacia 2021-2027 priorytet 7 kapitał ludzki gotowy do zmian działania 7.10 kształcenie kompetencji w zakresie robotyki i programowania, który będzie realizowany w Szkole Podstawowej w Tarnowcu oraz w Szkole Podstawowej w Łupnie Szlacheckim. Oraz w wyniku otwarcia przetargu oczyszczalnia ścieków wyszła więcej, jak mieliśmy zaplanowane w tym momencie w budżecie, więc też będą zmiany dotyczyły tego, a poszczególne uzasadnienie do projektu uchwały to jest zmiany dochodów bieżących w rozdziale 801.03 oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych, zwiększenie planów w dotacjach celowych o kwotę 57 220, jest to zwiększenie dotacji na wychowanie przedszkolne. Rozdział 801.04 przedszkola, zwiększenie planów w dotacjach celowych o kwotę 523 920 zł, jest to zwiększenie dotacji na wychowanie przedszkolne. Rozdział 801.49 realizacja zadań wymagających stosowania specjalnej organizacji nauki i metod pracy dla dzieci w przedszkolach, oddziałach przedszkolnych, szkołach podstawowych i innych formach wychowania przedszkolnego, zwiększenie planów w dotacjach celowych o kwotę 11 907 zł, jest to zwiększenie dotacji na wychowanie przedszkolne.
Rozdział 852.95 Pozostała działalność. Zwiększenie planu w dotacjach celowych o kwotę 712 080 zł 91 groszy. Jest to dofinansowanie do projektu Pomocna Dłoń w Gminie Tarnowiec w ramach programu Fundusze Europejskie dla Podkarpacia 2021-2027. Rozdział 905 Ochrona powietrza atmosferycznego i klimatu. Zwiększenie planu w paragrafie środków otrzymanych od pozostałych jednostek zaliczanych do sektora finansów publicznych o kwotę 8184 zł 45 groszy. Są to środki otrzymane z tytułu prowadzenia punktu konsultacyjno-informacyjnego programu Czyste Powietrze. Zmiany wydatków bieżących obejmują rozdział 604 Lokalny transport zbiorowy, zwiększenie planu w wpłatach na rzecz innych jednostek JST o kwotę 10 tysięcy. Jest to dodatkowa składka do PGZK w związku z wprowadzeniem ulgi dla mieszkańców, pokrycie z przeniesienia. Rozdział 750.95 Pozostała działalność, zwiększenie planu w dotacjach celowych o kwotę 4281 zł. Jest to dotacja dla miasta Jasła na opracowanie strategii zintegrowanych inwestycji terytorialnych Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Jasło, pokrycie z przeniesienia. Rozdział 757.02 Obsługa papierów wartościowych, kredytów i pożyczek. Zmniejszenie planu w odsetkach o kwotę 55 tysięcy. Jest to przeniesienie środków do rozdziału 604, do rozdziału 750.95, do rozdziału 801.95 oraz do rozdziału 852.95. Rozdział 801.03 Oddziały przedszkolne przy szkołach podstawowych. Zwiększenie planu w składkach na ubezpieczenie społeczne o kwotę 8 tysięcy złotych. W paragrafie składek na Fundusz Pracy o kwotę 2000, w paragrafie zakup usług przez jednostki samorządu terytorialnego o kwotę 31 220 zł oraz w wynagrodzeniach osobowych nauczycieli o kwotę 16 tysięcy. Jest to w związku z podwyżką wynagrodzeń dla nauczycieli, pokrycie z dochodów. Rozdział 801.04 Przedszkola. Zwiększenie planu w składkach na ubezpieczenie społeczne o kwotę 30 tysięcy, w paragrafie składek na Fundusz Pracy o kwotę 5 tysięcy, w paragrafie zakup usług przez jednostki samorządu terytorialnego o kwotę 60 tysięcy, w paragrafie różnych opłat i składek o kwotę 100 tysięcy, w odpisach na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych o kwotę 30 tysięcy oraz w wynagrodzeniach osobowych nauczycieli o kwotę 180 tysięcy. Są to wszystko w związku z podwyżką wynagrodzeń dla nauczycieli, pokrycie z dochodów. Rozdział 801.13 Dowożenie uczniów do szkół. Zwiększenie planu w zakupie usług pozostałych o kwotę 34 920 zł. Jest to zwiększenie wydatków bieżących, pokrycie z dochodów. Tu po prostu mamy więcej dojazdów dzieci niepełnosprawnych do innych gmin, więc Ze względu na to rozdział 801.48 stołówki szkolne i przedszkolne, zwiększenie planu w wynagrodzeniach osobowych pracowników o kwotę 65 tysięcy, w paragrafie składek na ubezpieczenie społeczne o kwotę 10 tysięcy, składkach na Fundusz Pracy o kwotę 2 tysiące oraz w odpisach na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych o kwotę 7 tysięcy. Jest to zwiększenie wydatków bieżących, pokrycie z dochodów. Rozdział 801.49 realizacja zadań wymagających stosowania specjalnej organizacji nauki i metod pracy dla dzieci w przedszkolach, oddziałach przedszkolnych, szkołach podstawowych i innych formach wychowania przedszkolnego. W paragrafie składek na ubezpieczenie społeczne o kwotę 1,5 tysiąca, w paragrafie składek na Fundusz Pracy o kwotę 1000 zł, w paragrafie zakup materiałów wyposażenia o kwotę 4000 oraz w wynagrodzeniach osobowych nauczycieli o kwotę 5407 zł i to jest w związku z podwyżką wynagrodzeń dla nauczycieli, pokrycie z dochodów. Rozdział 801.95 pozostała działalność, zwiększenie planu w zakupie usług pozostałych o kwotę 3682 zł 81 groszy. Jest to zwiększenie wydatków bieżących, pokrycie z przeniesienia. Rozdział 852.95 pozostała działalność, zwiększenie planów w wynagrodzeniach osobowych pracowników o kwotę 43 663 zł 74 grosze. W paragrafie składek na ubezpieczenie społeczne z końcówką 7 i 9 w łącznej kwocie 50 618 zł i 8 groszy. W paragrafie składek na Fundusz Pracy o kwotę 1069 zł 76 groszy. W wynagrodzeniach bezosobowych z końcówką 7 i 9 w łącznej kwocie 252 348 zł i 42 grosze. Zakupie materiałów i wyposażenia o kwotę 155 318 zł i 35 groszy. Zakupie energii na kwotę 10 449 zł. Zakupie usług remontowych o kwotę 71 455 zł. Zakupie usług pozostałych z końcówką 7 i 9 w łącznej kwocie 164 194 zł i 75 groszy. To są plan na wydatki w związku z realizacją projektu Pomocna Dłoń w gminie Tarnowiec w ramach programu Fundusze Europejskie dla Podkarpacia 2021-2027, pokrycie z dochodów oraz wkład własny w łącznej kwocie 37 036 zł i 19 groszy jest pokryty z przeniesienia. Rozdział 905 Ochrona powietrza atmosferycznego i klimatu, zwiększenie planów w wynagrodzeniach bezosobowych kwotę 4000 oraz w paragrafie zakup usług pozostałych kwotę 4184 zł i 45 groszy. Są to środki na prowadzenie punktu konsultacyjno-informacyjnego programu Czyste Powietrze pokrycie z dochodów.
Oraz w wydatkach majątkowych rozdział 01043 Infrastruktura wodociągowa wsi zwiększenie planu w wydatkach inwestycyjnych o kwotę 1 499 635 zł i 52 grosze. Jest to zwiększenie wydatków majątkowych pokrycie z wolnych środków. I w rozdziale 01044 Infrastruktura sanitacyjna wsi zwiększenie planu w wydatkach inwestycyjnych o kwotę 1 119 364 zł i 48 groszy. Jest to zwiększenie wydatków majątkowych w związku z otwarciem ofert na rozbudowę oczyszczalni ścieków, pokrycie z wolnych środków i w związku z powyższym zwiększa się deficyt oraz przychody o kwotę 2 619 000. Czy są jakieś pytania?
Ja jeszcze dopowiem, proszę Państwa, że długo zastanawialiśmy się, czy przetarg na budowę oczyszczalni podzielić na dwa etapy, tak jak było wcześniej planowane, ale ogłosiliśmy przetarg na całość zadania, także obydwa etapy będą zrobione już za jednym razem.
Bardzo Pani skarbnik.
I jeszcze poproszę Panią Martynę, żeby dopowiedziała, co to jest za projekt Pomocna Dłoń w gminie Tarnowiec.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Gmina Tarnowiec złożyła 6 września wniosek przez Wojewódzki Urząd Pracy w Rzeszowie w ramach naboru usługi społeczne i zdrowotne. Wniosek ten nosi nazwę Pomocna Dłoń w gminie Tarnowiec. Na czym tam się skupiamy w tym wniosku? Przede wszystkim będą zrealizowane takich 5 zadań. Pierwsze zadanie to jest utworzenie klubu seniora w Wąsówce. Następne zadanie to jest prowadzenie zajęć w tym klubie seniora. Zaplanowaliśmy też usługi takie opiekuńcze sąsiedzkie, usługi opiekuńcze, które będą pod pieczą GOPS-ów sprawowane i tak samo wsparcie dla opiekunów faktycznych, takie doradztwo indywidualne, doradztwo, jak zachowywać się w sytuacji właśnie, gdy bliska osoba potrzebuje takiej ciągłej pomocy. O tym, że dostaliśmy dofinansowanie, dowiedzieliśmy się tak naprawdę 12 marca. W okresie od stycznia do lutego, do końca lutego prowadziliśmy negocjacje z Wojewódzkim Urzędem Pracy w Rzeszowie. Jako jednostka samorządu terytorialnego jesteśmy w pierwszej dziesiątce projektów wybranych do dofinansowania. Tutaj ta kwota dofinansowania też jest bardzo duża, bo jest to niemalże 940 tysięcy. Przy wkładzie własnym gminy niecałe 50 tysięcy.
Niecałe 50.
Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo korzystne tutaj rozwiązanie i też naprawdę będzie to z korzyścią dla mieszkańców. Też w końcu seniorzy zostaną w jakimś tam stopniu zaopiekowani, na czym też myślę, że wszystkim tutaj zależy. Jeżeli chodzi jeszcze o ten wkład własny, to warto też powiedzieć, że część, praktycznie połowa tego wkładu własnego to jest kwota, którą i tak gmina Tarnowiec by Spożytkowała na utrzymanie bieżące Domu Ludowego w Gąsówce, więc wydaje mi się, że tak naprawdę ten wkład własny też się tutaj zmniejsza. Zajęcia będą prowadzone w klubie seniora od poniedziałku do piątku. Planujemy rozpoczęcie zajęć we wrześniu. Będzie też zatrudniona osoba, która będzie prowadziła te zajęcia od 9 do 17. Seniorzy będą korzystali z różnorakich zajęć, warsztatów, wyjazdów, imprez takich okolicznościowych. Będą mieli takie miejsce, gdzie faktycznie będą się mogli spotkać, ale też, żeby to było możliwe, to najpierw będziemy musieli przeprowadzić prace remontowe w Domu Ludowym, no i też zakupić wyposażenie, co też oczywiście jest wpisane we wniosku. Też chciałabym tutaj wspomnieć o takiej, wydaje mi się, bardzo fajnej, że tak się wyrażę, opcji, jaką są takie usługi opiekuńcze sąsiedzkie. Mieszkańcy gminy Tarnowiec, którzy po prostu potrzebują wsparcia w codziennym życiu, w takich codziennych czynnościach będą mogli uzyskać takie wsparcie od swoich sąsiadów. My będziemy te osoby wraz z GOPS-em rekrutować na podstawie regulaminu, który zostanie przedstawiony po tym, jak podpiszemy umowę. Na tym etapie, na którym teraz jesteśmy, kompletujemy dokumenty, między innymi po to też dzisiaj się spotkaliśmy, żeby została uchwalona jedna i druga uchwała i będziemy przekazywać, no i pani wójt i pani skarbnik będą podpisywać umowę.
Ja jeszcze tylko dopowiem, że to jest taki pierwszy nasz priorytetowy wniosek, pierwszy priorytetowy projekt. Ja jestem zwolennikiem takich klubów i docelowo chciałabym, żeby takie kluby czy taka pomoc sąsiedzka, żebyśmy jeszcze ze trzy wnioski złożyli w późniejszym terminie, bo uważam, że w całej gminie przynajmniej 4 takie kluby byłyby potrzebne, miałyby rację bytu, tym bardziej, że widzimy, jak bardzo rozrasta się nasze stowarzyszenie Wiecznie Młodzi, którzy też prężnie działają i są taką mocną grupą w naszej gminie i zawsze po prostu im sprzyjam. Dlatego zdecydowaliśmy na razie priorytetowo złożenie jednego wniosku na jeden klub, dlatego też, że w tym, powiedzmy, domu ludowym czy jakikolwiek budynku, no, muszą być pomieszczenia stricte przeznaczone na ten klub.
Dziękuję bardzo Pani Wójt, Pan Skarbnik, Pani Inspektor. Jeżeli Państwo radni mają jakieś pytania, bardzo proszę.
Ja mam jedno pytanie. Jaki jest czas trwania tego projektu?
Proszę bardzo.
Jeżeli chodzi o zajęcia w klubie seniora, to one będą dofinansowane tutaj przez rok, natomiast później też oczywiście będzie to kontynuowane. Cała trwałość projektu wynosi 5 lat od zakończenia jego realizacji.
Czyli można się starać jeszcze o dodatkowe dofinansowanie w pozostałych latach?
To też nie jest tak, bo rozumiem może, do czego pan zmierza. To nie jest ten stricte taki program Klub Seniora, gdzie faktycznie można było uzyskać dofinansowanie wyłącznie na Klub Seniora, a potem na utrzymanie tego klubu seniora, tylko to jest jakby z innego zakresu, to są te usługi społeczne i zdrowotne.
Mhm.
Natomiast nie widzę tutaj przeszkód, że w przyszłości faktycznie, jeżeli tutaj zakończymy realizację, będziemy mogli właśnie w ramach tych naborów, które są typowo dla klubu seniora, żeby starać się na dalsze utrzymanie no, tej placówki.
I taki jest właśnie plan.
Dziękuję. Dziękuję.
Bardzo proszę, jeżeli Państwo mają jakieś pytania, może coś o rozbudowie oczyszczalni ścieków, może Pan kierownik coś pokrótce przynajmniej opowie, jak będzie ona wyglądać, prawda?
Szanowni Państwo, ażeby mówić o oczyszczalni ścieków, to by należało powiedzieć o kilku faktach. Pierwszy fakt to jest taki, że obecna oczyszczalnia ścieków już jej przepustowość jest praktycznie w pełni wykorzystana i miejscowość Glinicze, który jest teraz kanalizowany, byłby problem, żeby go przyłączyć do oczyszczalni ścieków. Także fajnie się zbiegły wszystkie te elementy, czyli opracowana dokumentacja, dofinansowanie z Polskiego Ładu i realizacja oczyszczalni ścieków. Czyli efektem tych prac, które chcemy zrobić, będzie już podejście kompleksowe na oczyszczalni ścieków. Wydajność, która jest obecnie 300 metrów sześciennych maksymalnie, zostanie podniesiona do 900 metrów sześciennych i to powinno w pełni zaspokoić większość terenu gminy Tarnowiec, łącznie z wioskami leżącymi, powiedzmy tam w górnej części, Glinik Polski i Nowy Glinik, które też już docelowo będą mogły kiedyś być przyłączone do oczyszczalni ścieków. Powiem jeszcze coś takiego, że teraz, gdzie wymóg sprawdzania i opróżniania szamb jest to ściśle kontrolowane, też wzrosła liczba zrzucanych ścieków na oczyszczalnię ścieków.
Kontrola.
Oczyszczalnia ścieków tak naprawdę nie była do końca przystosowana do tych odbiorów, a po rozbudowie będzie w pełni funkcjonalny punkt przystosowany do odbioru takich ścieków, łącznie ze stacją zlewczą, która będzie mierzyła nie tylko objętość, ale stopień zanieczyszczenia tych ścieków.
Finalnie oczyszczalnia ścieków będzie posiadała nowe zbiorniki, które umożliwią niezależną pracę tej oczyszczalni, która jest, z tą nową, która będzie wybudowana. Także będą to dwa systemy odrębne, łącznie współpracujące, polegające na tym, że w przypadku, gdy stara oczyszczalnia będzie wymagała przebudowy, powiedzmy tam za rok, dwa, będzie można ją będzie wyłączyć i gruntownie ją wyremontować, te zbiorniki wyczyścić, wymienić dmuchawy, przegląd zrobić, bez ryzyka takiego, że nie będziemy wiedzieć, co z tymi ściekami wrzuconymi wtedy zrobić. Oprócz tego jest zaplanowana budowa budynku magazynowo-garażowego o powierzchni 30 metrów na 13, tak żeby część sprzętu gospodarki komunalnej można było łącznie z materiałami magazynować w tych pomieszczeniach. Projekt zakłada tak samo obudowę tych zbiorników, które teraz są na istniejącej oczyszczalni, te kompozytowe zbiorniki. Problem tych zbiorników był taki, że one były częściowo tylko obudowane, a częściowo były na zewnętrznej części obiektu. Powodowało to, że przy dużych wahaniach temperatur, głównie w zimie, dochodziło do mikropęknięć i trzeba było je dość często konserwować. I teraz chcemy obudować te zbiorniki, żeby wyrównać naprężenia od tych właśnie temperatur. Oprócz tego będzie uporządkowany teren na oczyszczanie ścieków, a fotowoltaika, która została wybudowana i odebrana teraz na początku roku, będzie powodować to, że ograniczymy znacząco koszty eksploatacyjne tej oczyszczalni. Mogę jeszcze tam w szczegółach opisywać pewne technologiczne rzeczy, ale to wszystko to, co tutaj jest zaprojektowane w tej oczyszczalni, ma też na celu ograniczyć jej koszty eksploatacji w dalszym ciągu, łącznie z odwadnianiem osadu, żeby zmniejszyć jego objętość, tonaż czy późniejszą utylizację. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo panu kierownikowi. Bardzo proszę, jeżeli są jakieś pytania. Bardzo proszę, panie radny.
A to rozbudowa pod zakup sprzętu też się bierze pod uwagę, czy?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o urządzenia, to cała technologia jest w tym.
I nie wiem, o jakim sprzęcie mówili, bo na przykład jest zakupiony nowy agregat prądotwórczy, bo tamten stary już ma swoje lata. Tak samo częściowo są dmuchawy nowe kupowane, żeby zastąpić te, które są na tej oczyszczalni już istniejącej. Nie?
A to takie też na przykład jak typu jak te myjki, nie wiem, jak się nazywają te, no do przepuszczania te.
Ta WK urządzenia, powiem tak, myśmy to ograniczyli to z zakresu.
O właśnie.
Nie chcieliśmy dawać wyposażenia z jednej prostej przyczyny, gdyż wykonawca, który startuje do przetargu, on i tak tego nie produkuje, musiałby kupić.
Nie potrzeba. Aha.
I
Aha, wiem.
No i efektywność takiego zakupu jest taka, że on sobie i
doliczyć.
Wiem.
tak narzut by dał na zakup tego urządzenia.
Wiem, rozumiem, rozumiem.
No, bo jeżeli chodzi o na przykład trwałość i gwarancję, to on by dał na przykład większą gwarancję na dostarczany sprzęt niż daje producent. A to rodzi koszty. Także lepiej się zastanowić później i dobrać urządzenie pod nasze wymagania niż i ściśle. Nie, takiego sprzętu jak Wuko nie jest brane pod uwagę.
Wiem.
Na początku braliśmy tak ten też, ale kosztorysowo nam to wyszło, że to by trzeba było, żeby tak doposażyć, no to około miliona do 1,5 miliona trzeba byłoby dołożyć.
Rozumiem.
I 1/3 by to kosztowała drożej niż później można kupić na rynku.
No ale to tak mówiliśmy.
Wiem.
Można nawet na rynku wtórnym kupić już takie urządzenia poleasingowe
Tak.
Podziękować.
dla nas są wystarczające, bo to nie jest duża gospodarka komunalna. Biorąc pod uwagę na przykład duże aglomeracje, gdzie tam te przepustowości są znacznie większe.
Wiem. Dziękuję.
No proszę.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma. Uchwała nr 77 łamana przez 569 łamana przez 2024 Rady Gminy Tarnowiec z dnia 19 marca 2024 roku w sprawie zmiany budżetu Gminy Tarnowiec na 2024 rok. Bardzo proszę Państwa radnych o głosowanie. Głosowało 12 radnych. Za przyjęciem uchwały było 12 radnych. Dziękuję. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie podpunkt B zmieniający uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Tarnowiec na lata 2024-2034. Bardzo proszę Panią Skarbnik.
Tu tylko tak dopowiem, że wszystkie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej wynikają ze zmiany budżetu, która właśnie została podjęta oraz zarządzenia, które było podjęte wcześniej. Jeśli jakieś pytania, to w szczegółach opowiem.
Dziękuję Pani Skarbnik. Czy są jakieś pytania? To bardzo proszę.
Uchwała nr 77 łamana przez 570 łamana przez 2024 Rady Gminy Tarnowiec z dnia 19 marca 2024 roku zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Tarnowiec na lata 2024-2034. Bardzo proszę Państwa radnych o głosowanie. Głosowało 12 radnych. Za przyjęciem uchwały było również 12 radnych. Dziękuję. Proszę Państwa, punkt trzeci, podpunkt C to jest upoważnienie wójta gminy Tarnowiec do zaciągnięcia zobowiązania finansowego na realizację projektu pod tytułem Pomocna dłoń w gminie Tarnowiec. Proszę.
W związku z tym, że projekt będzie realizowany na przełomie roku 2024-2025, wszystkie wydatki, które będą poniesione w 2025 roku, musimy zaciągnąć zobowiązanie już w tym momencie, żeby móc podpisać umowę o dofinansowanie. Stąd wynika ta uchwała i ogólna kwota, do której zaciągniemy zobowiązanie, to jest 238 514 zł i 59 groszy, z tym wkład własny, który będzie pokryty ze środków gminnych, to jest 12 345 zł i 40 groszy, natomiast z dofinansowania uzyskamy kwotę 226 169 zł i 19 groszy.
Dziękuję Pani Skarbnik za wyjaśnienie projektu uchwały. Czy Państwo radni mają jakieś pytania? Uchwała nr 77 łamana przez 571 łamana przez 2024 Rady Gminy Tarnowiec z dnia 19 marca 2024 roku w sprawie upoważnienia wójta gminy Tarnowiec do zaciągnięcia zobowiązania finansowego na realizację projektu pod tytułem Pomocna dłoń w gminie Tarnowiec. Bardzo proszę Państwa radnych o zabranie głosu. Głosowało 12 radnych. Za podjęciem uchwały było 12 radnych. Proszę Państwa, punkt czwarty, no cóż, zakończenie obrad sesji, także dziękuję bardzo wszystkim serdecznie. Zamykam 77. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Tarnowiec. Dziękuję uprzejmie.